Szanowni Państwo, w związku z ogłoszeniem trzeciego naboru wniosków na mikroprojekty w ramach Programu Współpracy Transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina 2014-2020 przybliżę Państwu zasady oceny wniosków aplikacyjnych. Dofinansowanie unijne może otrzymać tylko ten projekt, który pozytywnie przejdzie ocenę formalną i jakościową. Oceniający będą zwracali uwagę nie tylko na kwestię poprawności wypełniania samego dokumentu, ale i kwalifikowalności partnerstwa, samego projektu, kosztów, a następnie jego ideę, wykonalność, spójność i wartość dodaną dla całego programu. Dodatkowo każdy z beneficjentów musi przejść ocenę kwalifikowalności samych instytucji. To jednak etap późniejszy, po wyborze projektów przez wspólny komitet monitorujący. Spójrzmy na siatkę oceny i kryteria administracyjne. Czy wniosek aplikacyjny złożono w terminie, to jest do 15 stycznia 2020 roku, do końca dnia? I czy złożono go elektronicznie, poprzez stronę internetową programu, przy użyciu e-aplikacji? Czy użyto właściwego dla tego naboru formularza? Czy oprócz samego wniosku, który będzie składany w formie elektronicznej jako pliki PDF oraz AF, dołączono skany deklaracji beneficjenta wiodącego i oświadczeń partnerskich? Odpowiednio wygenerowany i zatwierdzony wniosek aplikacyjny otrzyma unikalną sumę kontrolną, która będzie wyświetlona na każdej stronie wniosku. Suma kontrolna wygenerowana przez e-aplikację programu powinna być identyczna zarówno na skanie, jak i w pliku PDF. Wniosek aplikacyjny powinien być wypełniony wyłącznie w języku angielskim. Złożony w języku innym niż angielski zostanie odrzucony. Podobnie jak wnioski aplikacyjne wypełnione ręcznie, za pomocą nieprawidłowego formularza, a także wersje robocze, niepotwierdzone, bez sumy kontrolnej. Ocena kwalifikowalności to ocena spójności projektu z celem tematycznym i priorytetem programu. To weryfikacja tego, czy rzeczywiście dany projekt przyczynia się do osiągnięcia wskaźnika rezultatu, dla przypomnienia, zwiększenia liczby osób odwiedzających miejsca kulturowe, historyczne lub przyrodnicze i przynajmniej jednego programowego wskaźnika produktu.
To sprawdzenie składu partnerstwa, czy projekt będzie wdrażany przez przynajmniej jednego beneficjenta z Polski i jednego z Białorusi lub i Ukrainy. Czy jeden spośród beneficjentów pełni rolę beneficjenta wiodącego i spełnia wszystkie niezbędne wymogi w tym zakresie, łącznie z tym, czy podpisał się na deklaracji beneficjenta wiodącego. To wreszcie ocena kwalifikowalności samego projektu i kosztów, a więc kwestie lokalizacji działań projektowych, długości trwania projektu, maksymalnej kwoty dofinansowania, nieprzekroczenia limitów linii budżetowych, komponentu inwestycyjno-infrastrukturalnego. To także wstępna weryfikacja Państwa deklaracji, czy projekt nie stanowi pomocy publicznej, bo ta w naszym programie nie jest dopuszczalna i czy sam projekt nie pokrywa się z innym, już realizowanym. Tylko projekty, które przejdą pozytywnie ocenę administracyjną i kwalifikowalności, będą podlegały ocenie jakościowej. Podobnie jak przy poprzednich naborach i tym razem dajemy Państwu szansę na jedną rundę wyjaśnień. To znaczy, jeśli niektóre z kryteriów opisanych w podręczniku nie zostaną spełnione, wnioskodawcy zostaną poproszeni przez WST o przedstawienie wyjaśnień lub poprawek do wniosku aplikacyjnego. Wspólny Sekretariat Techniczny zażąda wyjaśnień, jeśli przekazane informacje są niejasne, brakuje ich lub są nieprawidłowe. Na ewentualne wyjaśnienia będą Państwo mieli 14 dni. Patrząc na doświadczenia poprzednich naborów, projekty, które zostały odrzucone, to te, które zostały złożone po terminie, nie zawierały sumy kontrolnej albo miały różne sumy kontrolne na różnych częściach wniosku, w których nie wybrano wskaźników, albo wnioskodawca nie dostarczył wyjaśnień w wyznaczonym terminie. Ocena jakościowa, czyli ocena Państwa wniosku pod kątem spełnienia kryteriów strategicznych i operacyjnych. Przy ocenie strategicznej oceniający będą odnosili się do kilku podstawowych zagadnień. Kontekst projektu, czyli jak dobrze uzasadniono potrzebę realizacji projektu, czy zdefiniowano problemy, potrzeby, czy odniesiono się do konkretnych ograniczeń występujących w regionach docelowych. Ale zidentyfikowanie potrzeb realizacji projektu to jedno. Równie ważne jest opisanie, czy i jak realizacja projektu rzeczywiście pomoże te problemy rozwiązać. Jakie będzie oddziaływanie projektu na grupy docelowe. Je też muszą przecież Państwo wskazać. Jak projekt wpisuje się w strategię całego programu. Jaką wartość dodaną niesie. Oczekiwana będzie również informacja, czy Państwa projekt uwzględnia potrzeby osób z niepełnosprawnościami.
Charakter współpracy. Jaką wartość dodaną przyniesie wybrana współpraca? Czy projekt rzeczywiście przyczynia się do wzmocnienia współpracy transgranicznej? Czy przynosi korzyści po obu stronach granicy? Czy istnieje wyraźna korzyść płynąca z podjęcia tej współpracy? Czy wreszcie spełnione są kryteria projektu zintegrowanego? Dla przypomnienia, czy spełnione są przynajmniej 3 z 4 warunków? Wymagane wspólne przygotowanie projektu i wspólne wdrażanie projektu. Opcjonalne wspólny personel projektowy i lub wspólne finansowanie. Znaczenie partnerstwa. W jakim stopniu skład partnerstwa odpowiada projektowi? Czy wybrane instytucje mają kompetencje, by podjąć się zaplanowanych działań? Czy podział ról pomiędzy partnerami jest opisany ogólnikowo czy szczegółowo? Czy partnerzy wiedzą, za co odpowiadają? Czy ewentualnie nie ma w projekcie beneficjentów, którzy nie pełnią żadnej roli? Inaczej, czy nie są niezbędni do realizacji projektu? Wkład projektu w osiągnięcie produktów i rezultatów programu. Czyli w jakim stopniu projekt przyczyni się do osiągnięcia celów programu. Czy wybrano wskaźniki? Czy realnie je oszacowano? Czy podano źródła ich weryfikacji? Czy projekt uwzględnia nie tylko obowiązkowe programowe, ale i sugerowane dodatkowe wskaźniki projektowe? Z drugiej strony, czy wskaźników nie dobrano na siłę? Pełna lista wskaźników zamieszczona jest w rozdziale 1.5 podręcznika programu. W tej sekcji możemy zdobyć maksymalnie 45 punktów. Przy ocenie operacyjnej asesorzy będą oceniali wykonalność i spójność projektu. Zarządzanie. W jakim stopniu struktura zarządzania i procedury są zgodne z zakresem projektu, okresem trwania i potrzebami projektu? Czy beneficjent wiodący i beneficjenci zaproponowali odpowiednie struktury i procedury zarządzania? Czy opisali, jak będą prowadzić projekt? Czy przedstawiono plan monitorowania projektu, systemu raportowania? Komunikacja. W jakim stopniu działania komunikacyjne są adekwatne i skuteczne, by zagwarantować dotarcie do właściwej grupy docelowej i interesariuszy? Do kogo i jak chcą Państwo trafić ze swoim projektem? Czy plan informacji i komunikacji jest odpowiedni, by osiągnąć cele komunikacyjne założone w projekcie?
Harmonogram. W jakim stopniu harmonogram jest realistyczny, konsekwentny i spójny? Czy ogólna koncepcja projektu jest spójna? Czy logika interwencji i plan działania są jasne i wykonalne? Czy zaproponowane działania są właściwe, praktyczne i zgodne z celami i oczekiwanymi rezultatami? Czy wszystkie działania projektowe zostały jasno i szczegółowo opisane? Czy działania są ze sobą powiązane i czy tworzą spójną, logiczną całość? Czy działania poza obszarem programu, o ile są, w ewidentny sposób przynoszą korzyści obszarowi programu? Budżet. W jakim stopniu budżet gwarantuje właściwy stosunek jakościowo-cenowy? W jakim stopniu jest on spójny i proporcjonalny? Czy zaplanowano wystarczające i zasadne środki, które pozwolą zrealizować projekt? Czy planowane finansowanie zapewni płynną realizację projektu? Czy budżet projektu jest właściwie dostosowany do zaplanowanych działań? Ważny jest stosunek szacowanych kosztów do oczekiwanych rezultatów. Czy ta proporcja jest rozsądna zarówno w odniesieniu do kosztów rzeczywistych, jak i kwot rozliczanych ryczałtowo? Czy całkowite koszty przypisane do danego partnera odpowiadają jego rzeczywistemu udziałowi w projekcie? Czy są zrównoważone i realistyczne? Czy budżet jest przejrzysty i jasno przedstawiony? Czy wyjaśnienia i uzasadnienia poszczególnych linii budżetowych pozwalają stwierdzić, co obejmuje dany koszt i ocenić jego zasadność? Czy budżet wolny jest od błędów arytmetycznych? Czy koszty tam ujęte można rzeczywiście uznać za kwalifikowalne? Czy nie wpisano kosztów określonych wprost przez program jako koszty niekwalifikowalne? Czy nie przeszacowano kosztów związanych z komponentem inwestycyjno-infrastrukturalnym? Wreszcie trwałość projektu. Nie tak może widoczna jak przy projektach typowo inwestycyjnych i infrastrukturalnych, ale również weryfikowana przez oceniających pod kątem tego, czy projekt będzie długofalowo oddziaływał na grupy docelowe, czy główne produkty projektu będą wykorzystywane również po jego zakończeniu, czy projekt będzie miał efekt mnożnikowy i czy działania projektowe nie wpłyną negatywnie na środowisko naturalne. W tej części mogą Państwo otrzymać maksymalnie 35 punktów. Łącznie do zdobycia jest 80 punktów. Aby projekt otrzymał dofinansowanie unijne, musi otrzymać minimum 70%, a więc 56 punktów, ale dodatkowo co najmniej 60% z każdej z dwóch sekcji, to jest minimalnie 27 punktów z oceny strategicznej i minimalnie 21 punktów z oceny operacyjnej.
Szanowni Państwo, asesorzy oceniają to, co jest napisane we wniosku. To nie jest czas i miejsce na ich domysły. Dajcie szansę swoim projektom. Stąd prośba, aby raz jeszcze zwrócić uwagę na kilka kluczowych elementów. Spójność wniosku. Aby zaplanowane działania, terminy, budżet, wskaźniki były ze sobą spójne. Harmonogram działań i podział obowiązków między partnerami projektu, by był określony precyzyjnie. Pomoc publiczna, by się nie pojawiła w projekcie, bo takie działanie albo i cały wniosek uznany będzie za niekwalifikowalny. Zasada braku zysków. Granty nie powinny mieć na celu, ani ich wynikiem nie może być uzyskiwanie zysków dla żadnego z beneficjentów. Proszę unikać błędów w tłumaczeniu na język angielski. Innymi słowy, mieć ograniczone zaufanie do translatorów internetowych. Należy dwukrotnie sprawdzić obliczenia, zwłaszcza sumowanie w głównych liniach budżetowych, czy wniosek jest wolny od błędów arytmetycznych. Nie należy przeszacowywać kosztów. Uzasadnienie budżetu powinno być racjonalne. Proszę zwracać uwagę na opis, czy jasno z niego wynika, czego dotyczy koszt i jak został oszacowany. Przed wysłaniem wniosku do nas proszę raz jeszcze sprawdzić, czy w załączonych plikach nie brakuje wymaganych oświadczeń i deklaracji, budżetu, danych kontaktowych, a wszystkie pola są uzupełnione. Czy deklarację partnerską złożyli wszyscy partnerzy występujący w projekcie, z wyjątkiem beneficjenta wiodącego? Czy wszystkie części wniosku mają taką samą sumę kontrolną? Czy dołączono dwie wersje elektroniczne PDF i AF? Wszelkie informacje niezbędne do wypełnienia wniosku, kryteria oceny, kwestie, na co zwracać uwagę, znajdą Państwo w podręczniku programu dla trzeciego naboru wniosków, tzw. program manual, w podręczniku oceny, czyli Evaluation and Assessment Manual, w samym wniosku aplikacyjnym, gdzie przed każdym polem podajemy pomocnicze pytania, co należy w danej części opisać, jak i siatce oceny. W razie wątpliwości proszę zadawać pytania. Życzymy powodzenia!